Czym jest instalacja hybrydowa i z jakich komponentów się składa? Nazywam się Sergiusz Kurdybacha i w dzisiejszym odcinku opowiem Ci więcej o zastosowaniu coraz popularniejszych systemów hybrydowych w biznesie. Zapraszam! Zacznijmy od uporządkowania naszej wiedzy i poznania trzech typów systemów fotowoltaicznych: on-grid, off-grid oraz hybrydowych. Najczęściej spotykanym rozwiązaniem są systemy on-grid oparte na falowniku sieciowym, posiadające stałe połączenie z siecią elektroenergetyczną. Niestety, w przypadku zaniku napięcia po stronie sieci instalacja samoczynnie się wyłączy i nie będziemy mogli korzystać z energii produkowanej przez moduły. Z kolei instalacje off-grid doskonale sprawdzają się w budynkach, w których instalacja elektryczna nie jest połączona z siecią elektroenergetyczną. Instalacja off-grid bazuje na obecności magazynu energii. Jak możesz się domyślić, instalacje hybrydowe są miksem obu tych systemów. Mają połączenie z publiczną siecią elektroenergetyczną, są wyposażone we własny magazyn energii, ale jednocześnie mogą pracować w przypadku przerw w dostawie energii z sieci. Z czego składa się instalacja hybrydowa? Jakie są jej kluczowe elementy? Falownik hybrydowy, moduły fotowoltaiczne, magazyn energii, tzw. akumulator, bateria, BMS, Battery Management System, czyli system zarządzania akumulatorem, licznik energii, czyli smart meter, systemy zabezpieczeń AC, DC, systemy zabezpieczeń baterii, zabezpieczenia przeciwpożarowe oraz uziemienie. O zabezpieczeniach wspominaliśmy już w innym odcinku naszej serii, więc dzisiaj skupimy się na produktach dedykowanych głównie instalacjom hybrydowym. Inwerter hybrydowy jest połączeniem falownika sieciowego i wyspowego. Może pracować zarówno jako podłączony do sieci, jak i poza siecią, czyli off-grid. Inwerter kieruje wytwarzaną energię do magazynu, aby go naładować i to właśnie z akumulatorów w pierwszej kolejności czerpany jest prąd, gdy produkcja energii z fotowoltaiki nie jest wystarczająca do zaspokojenia potrzeb budynku. Dopiero gdy magazyn zostanie rozładowany, prąd będzie pobierany z sieci. W Columbus korzystamy z falowników firmy Solis i Sofar, które mają sprawność na poziomie 98 do 99%, wysoką wydajność ładowania i rozładowywania, długą żywotność oraz również umożliwiają zdalne sterowanie. Są kompatybilne z większością akumulatorów dostępną na rynku, posiadają inteligentną funkcję BMS poprawiającą niezawodność baterii. Kolejnym punktem hybrydowej instalacji jest licznik energii, tzw. smart meter, który odpowiada za zarządzanie energią i przekazuje inwerterowi informacje dotyczące tego, czy energię należy autokonsumować, przechowywać w magazynie, czy odsyłać do sieci.
Dzięki licznikowi mamy podgląd na pracę całej instalacji hybrydowej. W instalacji hybrydowej nie może również zabraknąć magazynu energii. Jeśli produkcja energii z fotowoltaiki przekracza bieżącą konsumpcję, magazyn energii gromadzi te nadwyżki. Energia jest gotowa do wykorzystania, gdy tylko tego potrzebujesz, co pozwala tak naprawdę zmaksymalizować wydajność całej instalacji. Gdy magazyn energii jest już całkowicie naładowany, nadwyżki energii z instalacji zostają odprowadzone do sieci. Jak widzicie, dzięki hybrydowej instalacji można maksymalnie wykorzystać energię wyprodukowaną przez instalację fotowoltaiczną, obniżyć swoje rachunki do minimum oraz cieszyć się większą niezależnością energetyczną. Dzięki za dziś i do usłyszenia.